Czy są Państwo z nami? Pomóżmy im trochę! Tak jest, proszę Państwa. Zrobiło się gorąco jak na Copacabanie. Tak gorąco, że nawet numerki zaczęły nam tutaj właśnie spła- spadać, spływać, chciałam powiedzieć, z Waszych pleców. Poprawcie je sobie koniecznie, posprawdzajcie, czy wszystko jest dobrze i na miejscu. A ja przy okazji chciałabym, tak jak obiecałam, powitać bardzo gorąco Sylwię Kras i Gabriela Skrzypek. Witamy w finale, witamy w Tarnowie na Grand Prix. Chciałabym również kolejną parę powitać, czyli Lidię Dudek, która tańczy z Patrykiem Połetkiem. Bardzo serdecznie Was witamy. I do czaczy zapraszam. Bo jestem poetką jednak. Nie no, nie wierzę, nikt nie zna rytmu czaczy. Trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, cza, cza, cza. Hop, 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 dziękuję.
Wielkie brawa! Proszę Państwa, czy Państwo pozwolą, bo partnerce się chyba bardzo mocno Patryka trzęsą ręce, że ja ci jednak przypnę sama, wbijając może nawet w skórę ten numer. Uwaga. Chociaż nie, tak, zobaczmy. Bolało? Zobaczymy, czy teraz zadziała. No to, kochani, ja chciałabym tylko gorąco przedstawić kolejne pary. Tym razem będą to Sara Olejnik i Michał Szulc. Oni też są gośćmi i też finalistami na naszym Grand Prix. No i proszę Państwa, oczywiście Joasia Ferlejko i Kacper Kruk tańczą dla nas. Nie zapominajcie o tym, że oni w trakcie tańca potrzebują waszych oklasków jeszcze bardziej niż po albo przed. Pamiętajcie o tym, a teraz zapraszamy do zupełnie innego, romantycznego świata, w którym będzie wiele miłości. Na parkiecie. Możemy nie wytrzymać tego. Będzie gorąco. Uch.
Ślicznie dziękujemy wszystkim znakomitym parom. A tańczyli dla Państwa między innymi Weronika Czaja i Szymon Zaucha. Para z numerem sześćdziesiątym piątym, tak, są, kłaniają się dla Was oraz niewymieniona jeszcze, a równie gorąco ją witamy, Weronika Gaz i Jakub Łysek z numerem sześćdziesiątym szóstym dzisiaj na naszym parkiecie w tym właśnie finale. Proszę Państwa, czyżby to był Wasz ostatni jive w, tej, w tym finale? Tak, nie ma pasodoble, więc, więc zapraszam do jive'a. Już nie musicie oszczędzać sił. Dajcie z siebie wszystko, czekamy na to.